Miłość i nadzieja, odcinek trzysta jedenaście, emisja dwudziestego trzeciego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku, to test Zeynep, test ciążowy i kolejne śledztwo Egego. Oto szczegóły trzysta jedenastego odcinka popularnego tureckiego serialu Miłość i Nadzieja, który zostanie wyemitowany dwudziestego trzeciego października na antenie T V Scoop druga Miłość i Nadzieja. W trzysta jedenastym odcinku tureckiego serialu Aşk ve Umut, emisja dwudziestego trzeciego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku, Ege zacznie podejrzewać, że jego ukochana Zeynep spodziewa się dziecka. Co dokładnie wydarzy się w serialu Miłość i Nadzieja w dniu dwudziestego trzeciego października? Szczegóły poniżej. Miłość i nadzieja, odcinek trzysta jedenaście. Zeynep w ciąży? W trzysta jedenastym odcinku serialu Miłość i Nadzieja Ege, po tym jak odkryje, że Zeynep zrobiła test ciążowy, nabierze podejrzeń, że dziewczyna jest w ciąży, ale nie z nim, tylko z Cihanem, do którego zbliży się jeszcze bardziej, nie wiedząc, że gangster czyha na życie jej matki. Miłość i nadzieja, odcinek trzysta jedenaście, streszczenie szczegółowe, emisja dwudziestego trzeciego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Streszczenie trzysta jedenastego odcinka serialu Miłość i Nadzieja prezentuje się następująco. Ege podejrzewa, że Zeynep zaszła w ciążę z Hanem. Taylan namawia Gonul, by przyjrzeć się Cihanowi i sędzie. Kuzey domyśla się, że siła poświęca się dla Bahar. A Czelia już wie, że Levent chciał ją uśmiercić. Miłość i nadzieja, obsada. Kto jest kim w tureckim serialu? Obsada serialu Miłość i Nadzieja prezentuje się następująco.